Kup wypełnionego po brzegi nadzieniem rogala marcinkowego i wesprzyj operację Wojtka. Tegoroczna akcja cukierni Bassara ma na celu zebranie środków na wykonanie zabiegu, który może uratować dziesięciolatkowi słuch.
Na Narodowy Fundusz Zdrowia nie ma możliwości na razie dostania się. Mieliśmy wyznaczony termin na maj, gdzie po prostu przez ten okres epidemii nam przesunęli w dalszym ciągu. Dzwonię co tydzień, pytam się, no nie ma możliwości, w związku z czym podjęliśmy decyzję, że musimy to po prostu zrobić prywatnie. I to jest nie tylko drenaż tych uszów, jest również problem z migdałkami, które mają zostać usunięte. Do tego jeszcze jakieś przykostki są, które też tak samo mają być usunięte, bo to powoduje, że on może całkowicie ogłuchnąć. I koszt takiej operacji to jest około dwadzieścia tysięcy złotych.
Wojtek na co dzień sam chętnie pomaga nie tylko w domu, ale także biorąc udział w licznych inicjatywach.
Pomaga również w szkole, jeżeli widzi, że komuś trzeba pomocy. No przede wszystkim w klasie ma też tak samo osoby starsze i nie tylko w klasie, bo w szkole. Pomaga, nie ma żadnego problemu. Wojtuś uczestniczy też do Akademii Małego Strażaka, gdzie uczy się oczywiście pierwszej pomocy, no różnych, tak jak mówię, no pomagać też tak samo różnym osobom. W tamtym roku był również wolontariuszem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wojtuś bierze udział w różnych konkursach wojewódzkich, plastycznych, tanecznych, no bo oczywiście uwielbia to tań-, uwielbia tańczyć. No i nie chciałabym mu po prostu zaprzepaścić tej szansy i musimy, tak jak mówię, że no musimy po prostu coś zrobić, żeby, żeby Wojtuś mógł się rozwijać, bo jeżeli nie zrobimy tej operacji, to grozi mu całkowity niedosłuch.
Pyszna zbiórka to już tradycja w cukierni Bassara na ulicy Cmentarnej. Co roku zmieniają się adresaci akcji, ale dopracowane receptury pysznych wypieków pozostają bez zmian.
Zostawiamy tak samo technologię, bo technologia jest bardzo ważna. Najpierw wykonanie ciasta drożdżowego, takiego jednofazowego. Ono wymaga dłuższego rośnięcia, później wałkowanie, pomiędzy wałkowaniem leżakowanie. Czas przygotowania takiego rogalika, jak zaczynamy rano, powiedzmy czwarta, piąta, to dopiero koło południa można liczyć na to, że, że on wyjdzie z pieca gorący i fajny. Więc jest, jest troszeczkę zabawy, jest czasu, który trzeba poświęcić i jest to chyba pewno naj, najbogatsze, najdroższe yy, takie ciasto, w, jeżeli chodzi o skład surowcowy, bo, bo rzeczywiście tam migdały, miód i będziemy się starać, żeby to wszystko było tak na wysokim poziomie. Żeby
Słodka akcja będzie trwała od trzeciego do dziesiątego listopada, z wyjątkiem poniedziałku dziewiątego listopada. Jak co roku inicjatorem zbiórki jest Stowarzyszenie z Potrzeby Serca, działające przy Zespole Szkół Specjalnych w Dębicy. Partnerem wydarzenia w tym roku jest także Akademia Małego Strażaka.